Szymon Hołownia ogłosił kryzys w koalicji, mówiąc, że prawdopodobnie służby państwa zostały użyte po to, ażeby go zdyskredytować jako rzekomego studenta i absolwenta Collegium Humanum, a więc tej uczelni, której się wszyscy wypierają, uznając, że tam dochodziło do patologii, jeśli mówimy o produkcji dyplomów M B A czy różnych innych dyplomów ukończenia studiów. Zatem Hołownia, który mienił się być tym czystym politykiem, nową twarzą, miałby być absolwentem takiej uczelni, a zarazem uwikłanym w jakieś tam rzeczy niejasne, rzeczy, które są patologiczne, co oczywiście ciąży na jego wizerunku jako na kandydacie obywatelskim, bo tak się ogłosił, jako na kandydacie, który chciałby być rozjemcą między PiS-em i Platformą i jako na kandydacie, prawda, tego młodszego pokolenia, który politykę polską ma uzdrowić. No jak ma uzdrawiać, skoro w ten sposób się uwikłał? I on doskonale wie, że atak nie idzie po stronie pisowskiej, od strony PiSu, czy od strony Konfederacji, od strony prawicy, ale że tutaj musi być zaangażowany Donald Tusk, a przynajmniej jego ludzie. Tak to odbiera. I teraz, czy to jest dziwne? To oczywiście nie jest dziwne, bo wiadomo było od samego początku, że irytował Tuska. Od samego początku było widać, że Tusk nie chce go widzieć jako silnego partnera partyjnego lub tego, który nie daj Boże wygrałby wybory prezydenckie. On go widział jako tego, który ma być służebny i tak naprawdę zmielony i zużyty. I powinien sobie zdawać sprawę z takiego oto scenariusza, który szykował Donald Tusk, ale Szymon Hołownia z tego sobie sprawy albo nie zdawał, albo grał tak, by Tuskowi ułatwić drogę. Bo zamiast się przeciwstawiać Tuskowi w sytuacji, kiedy on łamał prawo, kiedy wkraczał do telewizji, kiedy aresztował posłów, któremu odbierano immunitet nie wiadomo z jakiego powodu, kiedy, prawda, no, działy się rzeczy, które bulwersowały opinię publiczną, to on zamiast, stojąc na czele trzeciej drogi, przeciwstawiać się Tuskowi, to pomagał mu w tym działaniu. A w tej chwili stracił ogromnie na popularności, jego partia jest na bardzo niskim poparciu, w związku z czym nawet gdyby chciał opuścić koalicję, to praktycznie nikt z jego kolegów, koleżanek partyjnych tej koalicji nie opuści. A więc skończy jak Ryszard Petru, jako pojedynczy gracz, który niewiele znaczy. Taki jest los Szymona Hołowni, który chciał być wielkim celebrytą politycznym, a w tej chwili jest raczej politykiem przegranym. Zachęcam Państwa do lajkowania naszych filmów na kanale Klubu Inteligencji Katolickiej, komentowania. Serdecznie zapraszamy do oglądania. Do zobaczenia.